Ten podły glut Spysiński.
deejaypallaside, jeszcze raz, moi drodzy, bo to będzie szło na szota. deejaypallaside oświadczenie wydało a propos Pandora Gate. Ponoć płacze. Włączałem, moi drodzy, ale nie będziemy robić tak jak deejaypallaside. Też pozdrawiamy. No, fajnie. Włączałem, moi drodzy, i nie będziemy włączać smutnej muzyczki. Nie będziemy tak jak deejaypallaside. Zobaczmy, posłuchajmy.
Cześć.
Cześć.
Dobrze Was widzieć.
Elegancko.
Wszystkich bez względu na to, z jaką intencją tutaj przyszliście. Dobrze Was widzieć, bo nie wszystkich widziałem w piątek. Wspominam o piątku nie bez powodu. Z
Właśnie, bo nie skumałem piątku chyba.
tego względu, że w piątek pojawiło się moje oficjalne stanowisko odnoszące się do całej sprawy.
A. Okej.
Do serii ze Snapchata, do zdjęć na Facebooku.
Mhm.
A nie pojawiło się to w materiale u Konopa. I mam wrażenie, że niestety, ale nie wszyscy to widzieli.
Okej.
Dlatego postanowiłem, że w tym tygodniu nagram jeszcze sprostowanie wyjaśniające
Ja myślę, że najlepiej tak naprawdę było, gdyby, jeśli tak bardzo chciał. Jeśli tak bardzo chciał, żeby rozeszło się to najmocniej, jak to tylko możliwe, no to chyba najlepiej byłoby wstawić film, nie? Bo na przykład jak coś tam, jak Varga, Maciek Dąbrowski chciał się wytłumaczyć, to od razu wstawił film tam dzień później bodajże, po akcji. Natomiast tutaj na Instagrama, ja rozumiem, że content i tak dalej, ale jak chce się jak najszybciej i jak najszerzej dotrzeć do swoich odbiorców, no to chyba kanał, nie? Jak jest się youtuberem, a nie instagramerem, no to na kanał. I tyle.
bezpośrednio na YouTube'a. Dlaczego? Dlatego, że widzę, że nie wszyscy widzieli ten statement. To, co pojawiło się na moim Insta Stories, pomimo tego, że to gdzieś tam lata w sieci czy na Twitterze widziałem, niektórzy się do tego odnoszą i wiem, że są osoby, które widziały ten statement i dziękuję wam za wszystkie wiadomości, które do mnie piszecie, ale widzę też wiadomości osób, które pomimo tego, że Konop
Boże, Lilia, dziękuję za wspieranie. Serduszko dla Lilii. 15 osoba wspierająca na dzisiejszym streamie. Siemano, bardzo mi miło.
powiedział, nie wrzucajcie Pallaside'a do tego samego wora, to i tak wrzuciły, i tak powiedziały, przekreśliły totalnie, nie wzięły nic pod uwagę, mimo że w piątek całe sprostowanie powiedziałem, bo przez 10 lat te materiały, tak jak mówiłem, były dostępne.
Mhm. Uważam, że Pallaside powinien dotrzeć do więcej osób, wstawiając film zarówno na YouTube, jak i Instagrama, ale on myśli, że każdy ma Instagrama i że każdy zobaczy. Wiesz co, mi się wydaje, że to jest bardziej takim, znaczy wydaje mi się, nie mam pojęcia, to jedynie wiesz, nie znam go, nie mam, nie znam go, nie mam z nim kontaktu, natomiast tak patrząc jako widz, No to nie chciał sobie, brzydko mówiąc, zaśmiecać kanału. Natomiast, bo ja wiem, że on ma swój content, jakieś tam Subnautiki, Boże, Subnautiki, czy jakoś tak, te jakieś tam ze strasznymi rzeczami i tak dalej. Okej, kumam. Natomiast w momencie, gdy wychodzi jakaś sprawa i ty chcesz się do tego odnieść szybko, chcesz od razu dać statement swój, żeby jasno był widoczny, to nieważne jaki masz content, wstawiasz i tyle. Natomiast no trochę nie rozumiem tego zagrania, nie? Jesteś youtuberem, wstawiasz na YouTube'a, tyle.
Nikt o to nigdy nie miał problemu. W każdej chwili mogłem to usunąć. To prawda, tu mój błąd, nie zrobiłem tego, przepraszam. Mogłem zachować się zupełnie inaczej.
Radno Nautikę, dokładnie.
Ja naprawdę przez 10 lat ponad nie miałem nic do ukrycia. Te wszystkie publikacje były publiczne, ogólnodostępne i ja o tym mówiłem w piątek. I to było chujowe, że to wrzucałem.
Mhm.
I nie jestem z tego dumny. I dlatego powiedziałem w piątek, że usunąłem to z kanału. No ale oczywiście jest część z osób, która twierdzi, że teraz to zrobiłem, mimo że mówiłem o tym już wcześniej otwarcie. I jest mi kurwa głupio i jest mi wstyd, że seria, którą kochały dziesiątki, setki tysięcy osób jeszcze lata temu, to dzisiaj ktoś mi pisze, że ja bym klepał. Niektórzy z was też pytają, jak się czuję. Nawet nie wiem. Serio, naprawdę nie wiem, bo tyle lat to było publiczne, kurde. Ktokolwiek mógł zwrócić uwagę, powiedzieć, już dawno by tego nie było. Humor te lata temu też był zupełnie inny i to nie było dobre. Ale kurwa, grożenie mi śmiercią za to, że nagrywałem filmy na YouTube'a, kurwa, które ludzie kochali.
Znaczy, nie, ja absolutnie się z tego nie śmieję. Nie, nie, absolutnie. Natomiast dwie sprawy. To, że ludzie kochali tą serię, no tam były cycki, dupy i tak dalej, więc wiadomo, że to generowało wyświetlenia. Że nikt nie zwrócił uwagi. Kurde, no ale wiecie, jak się robi na przykład live'y, albo jak ja, no właśnie, jak ja na swoim przykładzie. Oczywiście to nie jest też tak, że wiecie, że każdy teraz powinien robić jak ja, tylko na swoim przykładzie, jak ja na przykład to myślę, wchodzę na swój kanał, na live'ach na przykład, albo na przykład, nie wiem, czasem poza live'ami i patrzę też swoje jakieś tam stare filmy, nie? Albo właśnie coś chcę wam pokazać i patrzę od najstarszego i co tam się działo. I I nie wiem, i na przykład widzę, co nagrywałem, w jaki sposób nagrywałem. I myślę, że youtuberzy też tak czasem robią, że po prostu patrzą, co tam się kiedyś nagrywało. I ja jakieś tam mam na pewno, ja ukryte mam na przykład, o jest, mam ukryty film. Mam ukryte sporo filmów, ale to są filmy tak, dwa filmy są, trzy albo dwa filmy są dlatego, że mnie poprosili youtuberzy, o których nagrałem. Ukryte są filmy, bo kiedyś robiłem konkursy, więc niektóre po prostu musiały być na niepublicznym, więc tam ten quiz trzeba było dawać na niepubliczny, bo kiedyś można było klikać w ekran i tam przenosiło na inny film. Mam poukrywane albo usunięte filmy z moją byłą dziewczyną. I mam, moi drodzy, ukryty film. Mam, moi drodzy, ukryty film. Słuchajcie. Publiczny, publiczny, prywatny. O. Mam ukryty film, na którym parodiuję Rocka Alone'a. I na tym filmie ja... Jest okej, ja będę patrzył. No.
Co chodzi, że ty włączasz ten film wszędzie?
To znaczy? Ale bo nie wiem, żebyś tam nie słyszała, jak ja chodzi. Okej, dobra. Na którym niby parodiowałem Rocka Alone'a, tylko że ta parodia wygląda tak, że ja po prostu... O, Rock Alone jak nagrywał serię z Battlefielda, to on praktycznie nic się nie odzywał, ewentualnie tam rzucił kilka zdań na film i moja parodia wyglądała tak, że ja po prostu gram i rzucam kilka zdań w tym filmie i na końcu mówię, że mam nadzieję, że go to nie obraziło. Ale ja nie oglądałem tego filmu z 10 lat, ale jak na samą myśl w ogóle o tym filmie, to mnie tak skręca w ogóle.
No, więc takie coś jest usunięte, moi drodzy. I nie wiem, czasem jak sobie myślę o jakichś filmach, które skręcają, no to po prostu się gdzieś tam ukrywa, nie? I niektórzy, ile wiem lat? No 10 lat temu. No 11 lat temu. Chcemy go na 12-lecie. Nie, nie pokazuję, nie ma szans. Chyba że za potężnego donate'a, to wtedy tak, oczywiście. Za donate się wszystko pokazuje, moi drodzy. Nie, ale mówię, tak lecąc dalej, to lecąc dalej, moi drodzy, no to po prostu się czasem patrzy na to, co się gdzieś tam nagrywało. Jak coś zajebiście skręca, to po prostu się usuwa, nie? Tak mi się wydaje. No a tu go, nie wiem, gdzieś tam nie skręcało, albo nie widział w tym nic złego.
Ja się boję wyjść z domu, kurwa. Tak jak kocham internet 13 lat, tak naprawdę. I serio mega dziękuję każdemu, kto pisze. Daniel, kochałem tę serię, oglądałem ją lata temu i też się
Nie. No, kochałem, no.
śmiałem. Dziękuję tym osobom, które to piszą, naprawdę, bo mam wrażenie, że chociaż te stare osoby, które były na YouTubie, rozumieją to i nie wrzucają do jednego worka. Ja dostawałem anonimowe maile i to nie było dobre, że o nie prosiłem, ale to były kurwa anonimowe maile. Czemu ludzie sobie dopowiadają jakieś popierdolone rzeczy?
Ale nic nie, ale kto dopowiada? Ja nie widziałem tak naprawdę, w internecie jestem. Na Twitterze jestem i widziałem, jak ludzie... Boże. I widziałem, jak ludzie, nie wiem, reagowali na DJ-a Pallaside'a i nie widziałem, żeby sobie... I nie widziałem, żeby sobie coś tam dopowiadali, tylko to było bardziej na takiej zasadzie, że no, że czemu to nie było usunięte i tyle, więc tam nie było dopowiadania, że on coś tam z tymi dziewczynami więcej. To było komentowanie tego, co robił, no.
I dlatego chcę, słuchajcie, nagrać sprostowanie na YouTube'a, bo ja o tym wszystkim
O, no właśnie, no to od razu nagrać.
mówiłem już w zeszłym tygodniu. Tyle tysięcy filmów, które stworzyłem. Naprawdę kochałem internet. 13 lat waszych uśmiechów na twarzach, miliona rzeczy, które zrobiliśmy wspólnie razem i które były zajebiste, naprawdę.
Nie słuchał łzy, bo się osmarkał, dokładnie, dlatego lepsze niż Fagata.
Czy to jak chętnie kupowaliście książkę, co mnie mega napawa dumą i ja z dumą będę opowiadał o tym swoim wnukom, że kiedyś mogłem napisać książkę i zbudowałem 13 lat wspaniałych, kurwa, wspomnień ludzi, rzeczy.
Kurwa, naprawdę kochałem internet, ale po tych 13 latach ja nie wiem, czy ja chcę tutaj dłużej być. Ja muszę to przemyśleć. Ja już nie mam siły na internet po tylu latach, kurwa. Ja rozumiem, jakbym komuś zrobił krzywdę. Ale ja nie chciałem nigdy nikomu zrobić żadnej krzywdy i nigdy nikomu żadnej krzywdy nie zrobiłem. <laughs> Dostaję, kurwa, za coś. Cokolwiek by się nie działo, dziękuję każdemu, kto przez te lata doceniał to, co robiłem. Docenia i jest po drugiej stronie, ale dajcie mi to przemyśleć, bo naprawdę już przeżyłem milion
To wszystko wygląda totalnie jak Black Mirror na żywo.
dram, wyjaśniałem już nawet dramy, które były poruszone już dawno temu. Ten temat.
No właśnie, ale nie kumam najbardziej tego, że mówi, że nagra tam za kilka dni odpowiedź na YouTube, tylko czemu nie od razu, nie? Tutaj nagrał statement pierwszy, teraz statement drugi, trzy statement, nie, była zapowiedź statementu, statement i teraz ten statement. Tylko czemu nie od razu na YouTube'a, skoro mówi, że chciał dotrzeć jak najszybciej do wszystkich.
Nie wiem, dajcie mi czas, serio. Przepraszam
Na pewno hejt spadł, na pewno są emocje, ale nie wiem, czy takie nagrywki są dobre dla wizerunku. Nie mam pojęcia, wiesz, ale z tego co patrzę, no to z tego co patrzę tu i myślę, że jakbym wszedł na Twittera, to ludzie będą, wiesz, jednak śmiać się, nie? I wyśmiewać.
was, że jestem taki niestabilny i nie mam we mnie tego pozytywizmu co zawsze, ale ciężko. Naprawdę ciężko.
Nie pedo, ale zachował się stulejarsko. No stulejarsko, no.
Kurwa, żeby bać się wyjść z własnego domu, wy nawet nie wiecie, jakie to jest uczucie. Kocham was, wariat.
No tak, no to jest akurat prawda, że tutaj wiecie, że tutaj nie mamy w ogóle nic o wieku. Zachował się stulejarsko, tak. No ale na pewno nie ta sama półka, co nie wiem, to Stu, nie? Czy coś.
Cokolwiek by się nie działo, kurwa, na
Bez przesady akurat na groźby sobie nie zasłużył. Oczywiście, że nie.
zawsze będziecie tu w moim sercu. Dziękuję, kurwa.
Nie wiem. Nie wiem, co mogę na ten temat powiedzieć. Ale jestem święcie przekonany, że ludzie będą mieć bekę z tego na Twitterze.